Halo, cześć, witam serdecznie, tu Paulina z tej strony, kanał Innymi Oczami. Długo, długo się z Wami nie widziałam. Jak patrzałam na kanał, to chyba z 3 miesiące nie robiłam żadnych filmów, prawie oprócz małych shortów. No i z tego, co widziałam, to jeszcze jakieś shorty z zeszłego <laughs> roku mi idą. Także nie jest najgorzej. Zastanawiałam się w ogóle, czy dalej coś kręcić, czy nie, ale stwierdziłam, że zostawię sobie ten kanał, no bo powiem Wam tak, fajna odskocznia, fajne hobby, czasami coś idzie wrzucić, czasami moje treści się dość często, właściwie moje treści się pojawiają nieregularnie. Teraz będę się starać trochę regularniej, dużo w życiu się różnych rzeczy działo. Musiałam sobie zrobić totalną przerwę od pewnych rzeczy, spraw i tak dalej, wgryźć się w pewne tematy i po prostu zacząć sobie coś fajnego robić. Także wiecie, z czym do Was przychodzę, a mianowicie dużo mam do opowiadania, bo tak, byłam przed końcówką przed końcem roku szkolnego, właściwie był koniec roku szkolnego od Kacpra, opowiadałam Wam, jak to Kacper wszystko fajnie robił, jakie postępy i tak dalej. I co Wam chciałam powiedzieć, że <clears throat> Mani bardzo urósł. Za chwilę Wam pokażę, ale najpierw chciałam Wam opowiedzieć trochę o Kacprze, co się w ogóle pozmieniało u nas, a zmieniło się bardzo dużo. Kacper przede wszystkim urósł i uważam, że za niedługo będę musiała kupić mu chyba nowe spodnie albo coś takiego, bo już widzę, tyle kostki mu wychodzi spod spodni, więc pomyślałam sobie, chyba że jeszcze przechodzi zimą, bo ma wyższe buty za kostkę, to się uzupełnia z dobrą skarpetą i tak dalej, no to jeszcze może przebębnimy, ale do wiosny będę musiała mu na jakieś nowe spodnie kupić. Wiecie, dzieci rosną, ubrania kosztują, więc trzeba trochę myśleć, jak to zrobić, czy jak tą zimę przetrwać. Jeśli chodzi o jakieś takie, bo zbliżają się powoli święta i w ogóle to sweterki świąteczne Kacper ma z zeszłego roku, co mu jeszcze kupiłam i powinny być jeszcze dobre, bo jeszcze tutaj na wzdłuż nie urósł, tylko po prostu urósł na wysokość, więc nie jest źle. Bo widzę po jego ubraniach jeszcze, jeśli chodzi o same ręce, długość rękawa i tak dalej, no to jeszcze idzie w nich chodzić i kurtka zimowa z zeszłego roku też pasuje, więc nie musiałam wymieniać, tylko musiałam mu właściwie buty kupić i kupiłam mu fajne buty w Aldi, nie musiałam lecieć do Deichmanna. Ostatnia para, jak znalazł 33 numer, Kupiłam Kacprowi i jest ok. Ma w czym chodzić teraz na zimę. W sumie wiecie, jak to teraz w Europie generalnie jako tako zimy nie ma. W Polsce może trochę więcej śniegu przybrać, bo co roku jakiś śnieg nam spada, ale u nas w Niemczech jest tak, że jest dość ciepła zima, nie ma śniegu, szczególnie w Nadrenii Północnej Westfalii, w kierunku Renu w ogóle śnieg nie pada i jest raptem 5 stopni, czasami jest jakiś przymrozek. Na 2 tygodnie spadnie śnieg i to jest wszystko. I później była sytuacja w zeszłym roku, gdzie była droga sparaliżowana i jeden dzień w ogóle autobusy nie jeździły i była cicha, głucha cisza i tak dalej. Dobra. Przed wakacjami Wam opowiadałam o Kacprze. Przez wakacje, właściwie wakacje siedzieliśmy tutaj. Siedzieliśmy w Niemczech. W sumie wychodziliśmy, to do zoo wyszliśmy, tu, tam i tak dalej. Było to, co w wakacje właściwie robimy, to robiliśmy. Jakichś specjalnych wyjazdów nie było, bo byliśmy w Polsce w maju i to nam właściwie wystarczyło. Jeśli chodzi o same wakacje, to były w miarę spokojne, nie było żadnego szaleństwa. Jeśli chodzi o Kacpra, nie było żadnych precedensów, to co było rok temu. Nie wiem, czy Wam wspominałam, rok temu zepsuł konsolę do PlayStation, wcisnął tam chipsy i cały laser poszedł do wymiany. Trochę za to zapłaciliśmy, reparowaliśmy konsolę w Polsce, bo w Niemczech nie chcieli nam jej przyjąć do naprawy, ponieważ już ją otworzyliśmy, zdaliśmy, nie widzieliśmy, że zdaliśmy naklejkę gwarancyjną i po prostu nie chcieli nam jej przyjąć do serwisu. Gdziekolwiek indziej naprawiać, wiecie, usługi w Niemczech są jakby nie było 4 razy droższe. Nie wiem, jak jest teraz obecnie, ale na tamten czas były 4 razy droższe. O, tak powiem. No i zapłaciliśmy dużo, dużo taniej. Trwało to gdzieś tydzień ta naprawa. Także z czyszczeniem, ze wszystkim. Już nie pamiętam, ile za to zapłaciliśmy, ale już nie było tak dużo na pewno, ile byśmy tutaj zapłacili. To jest tak, jak wiecie, usługi fryzjerskie i tak dalej są tańsze w Polsce i tu w Niemczech są droższe. Jeśli chodzi o samego Kacpra, dużo więcej zaczyna mówić, dużo zaczyna powtarzać. Przed wakacjami już ruszył jakoś tam z mową.
Mówi dużo więcej, niewyraźnie, próbuje powoli i patrzy na kogoś, kto do niego mówi i próbuje dużo rzeczy powtarzać. Przed samymi wakacjami byliśmy jeszcze w SPZ. Tam był termin informacyjny, że Kacper we wrześniu musi iść na test inteligencji. Już chyba trzeci raz taki test robimy. Wcześniej robiliśmy tam, gdzie go diagnozowaliśmy, w Kinder, w Jugend Psychoambulanz w Kolonii. Trzy razy chyba już tam byliśmy. Nie udawało się zbytnio. Teraz robiliśmy w Sozialpädiatrisches Centrum, czyli Centrum Socjalpediatrycznym, gdzie Kacper regularnie chodzi. No i powiem Wam szczerze, mieliśmy we wrześniu 3 terminy. I było to tak, że Kacper miał zrobić tam 4 zadania. Miał zaimitować ruch pani psycholog, która pokazywała na danych klockach. Kacper układał to sobie po swojemu, w sumie nie zrozumiał koncepcji zadania. Drugie zadanie było, miał taką kartkę i musiał wpisać liczby, które widział na górze, tam na dole, jakoś tak to mniej więcej wyglądało. Generalnie coś z przepisywaniem, ale w sumie chciał porysować swoje rzeczy, które chciał. No to skończyło się na tym, że nie zrobił tego zadania. Najwięcej odpowiadało mu zadanie obrazkowe, które miał na zasadzie przyczyny i skutku. Historyjkę obrazkową od początku do końca ułożyć miał ją. I on zrobił to w ten sposób, że układał ją o tyle dobrze, że od końca do początku. Także nową poprzeczkę sobie postawił i nawet to był dobry pomysł. No i co z tego wyszło? Kacper, jeśli chodzi o samą jakieś, jakby to powiedzieć, już nie pamiętam polskiego słowa, ale Auswertung, czyli ocenę tego testu, raczej nie jest w stanie jakichś tam relatywnie obiektywnych wyników pokazać, bo powiem Wam szczerze, nie idzie, jak nie było tych wszystkich części, te wszystkie części nie były zrobione. O. No i powiem Wam szczerze, że będziemy musieli powtórzyć ten test za rok. Jeśli chodzi o same końcówkę wakacji, chciałam do tego wrócić, bo Kacprowi już było trochę nudno. Już nie mógł się doczekać, kiedy pójdzie do szkoły. No i zrobił takie coś, że dużą część swojego pokoju można powiedzieć, zdemolował. W tym sensie, że pozrywał swoją tapetę. No bo coś tam odstawało, zaczął sobie skubać przy biurku. Skubał, skubał, skubał. Później wszedł na większą część ściany, znowu skubał. Później jak tak wieczorem jakoś tak siedzieliśmy, Kacper był u siebie w pokoju. No już cicho, może się bawił, coś tam. Ja tak wchodzę do pokoju. Całe łóżko w tapecie. Ja mówię, jejku dziecko. I musiałam wszystko pozbierać i te wszystkie mniejsze takie okruszki już odkurzaczem zebrać, była, nie wiem już która godzina, po 20, coś takiego i musiałam to wszystko odkurzaczem, wiecie, pozbierać. I na razie póki co nie mamy chwilowo czasu, żeby ten pokój zrobić, nie będę pokazywać po prostu, bo to jest trochę sytuacja taka podbramkowa, wiecie jak to jest. Nie ma co pokazywać, wiecie jak wygląda obdarta tapeta, możecie sobie wyobrazić jak to wygląda, jak ktoś remontuje, obdiera tapetę i w ogóle. I stwierdziliśmy, że tą tapetę właściwie całą zedrzemy i po prostu ten pokój pomalujemy wtedy, kiedy będzie czas. Na pewno to zrobimy jeszcze przed świętami, żeby to jakoś w miarę wyglądało i już nie będziemy tam tej reofazy kłaść, bo po prostu nie da rady, bo znowu to zacznie robić, bo już kiedyś raz zrobił, już raz było zrobione, mąż tam położył tą reofazę i z teściem i po prostu znowu zaczął odrywać, więc to jest taka syzyfowa praca i więc to jest bez sensu, żeby to jeszcze raz robić. Druga sprawa, Kacper ma tendencję jeszcze jakiś czas temu, obecnie nie, bo już powiedzieliśmy stop, przestał to robić i miał tendencję niszczyć swoje książki. Dużo książek mu gdzieś tam kupiłam, czy to na prezent, wiecie jak to tam, czy i przykładowo miał lekturę w szkole, tam mu kupiłam książkę, bo on bardzo książkę lubił, Gryfelo i tak dalej, obie wszystkie potargał. Inne książki, które lubił, też w dużej części potargał. Zostało mu dość jeszcze dużo książek, ale powiedziałam, będziesz targać, nie kupię ci już żadnej. Przestał targać książki. No i co się stało? Wiecie, lubię oglądać Ice Age. Epokę lodowcową, tam jest ten mamut, Mani, Sid i tak dalej. No i wymyślił sobie, że No, pooglądał sobie te płyty i jedną miał płytę porysowaną tak, bo on nieraz wkładał i po prostu ta płyta się porysowała. Próbowałam to zrobić takim preparatem na rysy, do niwelowania małych rys na płytach, co jeszcze idzie tą płytę uratować. Niestety Kacper ją tak porysował, że powiedziałam jej, że ta płyta jest zniszczona, nie idzie jej puścić. Powiedziałam mu, diese DVD Platte ist kaputt, czyli ta płyta DVD jest zniszczona i po prostu Kacper wziął całe pudełko i połamał wszystkie płyty. Wszystkie części epoki lodowcowej. Ja mówię, ja już nie kupię epoki lodowcowej, nie ma szans, po prostu nie kupię ci bajki. Byliśmy kiedyś w Kauflandzie na zakupach, bo chcieliśmy zrobić zakupy. Kacper był z nami i poszedł do stanowiska z płytami DVD. I tam była ten cały album z epoki lodowcowej z tymi płytami. I zrobił taką wojnę, tak płakał po tym stoisku. Ja mówię, połamałeś te płyty, nie ma, nie kupię ci za Chiny po prostu. I musieliśmy go wynieść po prostu ze sklepu. Później już było cicho. Powiedziałam, pokazałam mu, zepsułeś, nie ma. Chciał wziąć też następne, które gdzieś tam jeszcze mu kupiłam do kolekcji, połamać. Musiałam mu je po prostu z tych jego płyt tam wziąć i przełożyć je gdzie indziej, żeby też tych nie połamał, bo będzie chciał sobie obejrzeć, nie będzie mieć już żadnej. No i po prostu tak musiałam zrobić. No ciężki okres Kacper przechodził, jeśli chodzi o niszczenie rzeczy. Ma takie przerwy, że przestaje niszczyć rzeczy i jest ok. I wpadliśmy z nauczycielką na taki pomysł, że jak będzie coś chciał targać, to lepiej mu dać po prostu, teraz dostałam reklamy, lepiej mu dać starą gazetę do targania, żeby miał co targać. W szkole też się chciał zabierać za książki, musieli wszystkie książki usunąć z biblioteczki, bo Kacper chciał się też również za nie brać. Jedną książkę już zaczynał targać, ale już ją jakoś tam posklejali. Jeśli chodzi o takie inne postępy, to zaczyna się więcej komunikować. Kacper od początku wakacji już, no przed wakacjami, 2 tygodnie przed wakacjami zaczął sam spać, bo musiałam wcześniej z nim, bo się bardzo bał, nie wiem, po prostu, bo miał taki okres, potrzebował bliskości.
Musiałam po prostu z nim też spać i każdy już potrzebował swojego placu i tak dalej. Stwierdziłam, mówię, nie, stop, trzeba się rozłączyć. I Kacper zaczął sam spać, już mu się to podoba. Ma swojego ulubionego słonia, tego w kratkę Elmara, to sobie z nim śpi. I później Kacper zaczął fazę mieć, że zaczął włączać światło w pokoju u siebie, taką świecącą, taki słup ma. No i on sobie go włączał, a ja mówię, czemu to całą noc się ma świecić i prąd brać? I wymyśliłam sobie, że kupię mu lampkę na ładowanie, która kilka godzin się świeci w nocy i później ona sama gaśnie. No i kupiłam ją w Center Shopie, taką lampkę, tu się oświeca i ma kabelek na ładowanie USB, USB typu C, taki sam jak naładowanie do Samsunga. Jak macie Samsunga, to tym samym kablem możecie tą lampkę naładować albo sobie po prostu tym kablem nawet Samsunga naładować. Powiem Wam szczerze i to nie jest złe, dobry pomysł. I na razie ona jest, bym pokazała Wam, jak ona świeci, ale na razie ona jest rozładowana, muszę ją naładować i ładowanie długo nie trwa, więc później ją odłączam i już w pełni świeci. Jak chciałam Wam powiedzieć, Mani urósł. Zaraz idziemy do Maniego. Już Wam to pokażę. Gdzie jest nasz kiciuś? Mani urósł. Tu mam trochę pranie rozstawione. Patrzcie, tu jest nasz Mani. Takie kocisko się wielkie zrobiło. I sobie ładnie śpi. Ten drapak jest <laughs> fajny, tylko że on ma tendencję czasami, że jak on się wyciągnie, to potem spada z tego drapaka. Ale tyle dobrze, że tu jest fotel, to spadnie na ten fotel, także <laughs> wiecie, jak to jest. Także tyle chciałam Wam opowiedzieć. Widzimy się następnym razem. Nie powiem Wam dokładnie kiedy, jak nakręcę coś, na pewno zobaczycie. Także do zobaczenia. Cześć!